Pierwsze poważne górki ze śniegiem moje w karierze mojej. Ruszam w trasę, sobota jedenastego lutego, godzina piętnasta szesnaście. Wczoraj cały dzień przeleżałem tylko do toalety, dałem rady wstać. Dzisiaj też już czy się średnio czuję, ale już jestem chociaż na siłach, no i zobaczymy, trzeba było jechać. Mam nadzieję, że, że jakoś dam radę. Jak zawsze spóźniony, mimo że myślałem, że jakoś zdążę się spakować. Mam nadzieję, że na tym błocie jakoś ruszę. No i załadowany samochód pod górkę, błoto, no ale od dołu jeszcze zmarznięte, zobaczymy. Ruszam. Stanąłem na czterdziestkę piątkę, przy wyjeżdżaniu oczywiście był problem, więc potrzebny był ciągnik, no ale tam pośpiech, to wszystko nie było totalnie kiedy tego nagrywać. Czas na tankowanie. Pogoda jak widać śnieżna, już niedaleko do granicy. Zatankowane, niby wszystko spoko, ale nie do końca, bo miałem ochotę przez te moje gardło, że nie bardzo mogę zimne pić, to chciałem sobie kawkę wziąć. No i niestety pan już tu mówi, że zamyka zaraz, że już nic niedostępne, ani hot doga, ani kawy, ani niczego. U mnie taki był niezadowolony, no ale rozumiem go w sumie, bo mu tu ludzie jeszcze łażą, on już sobie posprzątał, ale no szkoda, szkoda, bo kurczę, napiłbym się ciepłego. No taka sytuacja na drodze. Właśnie przestało padać, wcześniej jak przyjeżdżałem tankować, to jeszcze padało cały czas. No i przestało teraz, zobaczymy jak tam dalej na Słowacji. Już niedaleko do granicy mam. No i będę leciał. Szkoda tylko, że tej kawki się nie udało upolować. Ale spoko, bo nie było żadnej kolejki. Yy, nikogo nie było też, kto za mną gdzieś tam stał i, i poganiał. Także sobie na spokojnie zatankowałem, bo ja tym dafem to nie jeździłem. Oj, oj, oj. Ja tego dafa to ostatnio tankowałem chyba na początku października. Także też tak o, nie, nie ma tych automatyzmów. Pierwsze poważne górki ze śniegiem moje w karierze mojej i o, stoję.
Przejechałem na Słowację, udało mi się tam ruszyć pod tą górkę, później przyjechał pług i jakoś tam ruszyłem, także tam dwie trzy minuty w zasadzie to trwało i udało się. No, warunki są ciężkie do jazdy, tutaj na Słowacji też widzę. Mm, także no, dokręcam te trzydzieści minut, co mam pauzy, bo trochę mi tam wskoczyło na tankowaniu, tak? Jak na stacji byłem i coś tam jeszcze y, robiłem. Mm, no i teraz po prostu dokręcam tą pauzę, więc tu poogarniam co trzeba. Y, jeszcze co mam do ogarnięcia. Mm, zrobię sobie tą herbatkę ciepłą, chociaż może jak się uda, bo tej kawy nie kupiłem. No i nie będę za bardzo nagrywał tutaj, nawet jak będą jakieś trudne rzeczy, no bo jednak nie będę brał kamery do ręki i ryzykował, nie? Także szkoda, że to jakby nie uda się czegoś fajnego może uwiecznić, ale no jednak są priorytety, tak jak ma się jakaś krzywda komuś stać, czy mi z tego tytułu, że ja zechcę sobie gdzieś tam nagrywać i będę rozkojarzony gdzieś tam, czy nie będę patrzył na drogę, tylko na kamerę, czy jedną ręką coś tam trzymam kierownicę, wiecie o co chodzi, także nie ma co ryzykować, świrować. No i też jestem chory i to słychać i czuć, widać i tak, dlatego taki zamuł, także wiecie, z tego nagrywania to do usypiania mógłbym tylko te filmy nagrywać, komu ktoś by sobie puszczał, żeby zasnąć przy tym, jak ja teraz zamulam. Czy ja generalnie na tych filmach przeważnie zamulam niestety, tak tutaj to już w ogóle tragedia. Dojechałem do pierwszej wagi na Węgrzech, dojechałbym dalej, bo jeszcze trochę czasu miałem, ale ee, dostałem takie wytyczne, że tutaj będzie bezpieczniej stawać niż tak po prostu przy autostradzie na zwykłym parkingu, więc tak stanąłem, dziewięć godzin pauzy i ruszam dalej. No i witamy kolejny dzień, e, szybkie ogarnianie, śniadanko i trzeba będzie rozpoczynać i ruszać. Pogodę mamy piękną, słoneczną. E, cieplutko jest, byłem na dworze tak na bluzę, naprawdę jest ok, słońce grzeje. E, także ja tu ogarniam, no i przygotuję pewnie sobie wszystkie jakieś dokumenty, co będą potrzebne na granicy, bym wam to nagrał, ale raczej na tym borsie to nie jest mile widziana kamera, no i wolałbym się nie prosić o jakieś kłopoty, a raczej na pewno byłby tam z tym problem, także no nie będę wam tego nagrywał, nie? Bo, bo byłyby kłopoty, kolega problem by było.
Opuść rondo
Podgrzewam jedzonko, jakieś niezatęgie, ale no przynajmniej nie jakieś słodycze. I to jest to, czego mi brakuje w podwójnej, nie? Jak jadę w pojedynczej, ok, czterdziestka piątka, muszę ją zrobić, yy, więc staję, mogę zjeść, ogarnąć coś tam. Yy, I nie muszę wpierniczać tylko tych słodyczy i nie jest, nie ma takiego zajazdu w podwójnej. Dla mnie jest naprawdę mega ciężko yy, z tym, że no tam my tylko jak jedziemy, to zmieniamy kartę i tyle, nie? Więc dla mnie to jest totalny zajazd i no jednak, mimo że w podwójnej jest dużo też plusów, nie? W pewnych sytuacjach dużo łatwiej, to jednak no to jest super atut tej pojedynczej, że można normalnie zjeść, w miarę normalnie, powiedzmy, nie? Jak na warunki te <laughs> w ciężarówce. I stoimy ponad dwadzieścia kilometrów do przejścia granicznego na Bułgarię z Rumunii. No i stoimy. Naprawdę, tutaj to jeszcze tego nie miałem, ale ponoć idzie ta pomoc humanitarna dla Turcji i dlatego tak jest. No nie wiem, ciekawe, czy ja w ogóle dzisiaj to przejdę. Czy dopiero z parkingu ruszyłem niedawno, tak? Pół godziny temu. No zobaczymy. Nie wygląda to najlepiej, już jakieś dwie godziny, a ja przejechałem. No najpierw był dobry podjazd, prawie kilometrowy i on dosyć szybko był, postałem tam może niecałe pół godziny, no a teraz już ponad godzina grubo i dwieście metrów przejechane. Także powolutku, ciekawe, czy ja w ogóle dzisiaj to przejdę. Oj, to był ciężki dzień, naprawdę udało mi się przejść granicę, było dużo przygód z tym, stresujących bardzo, ale udało się i jestem w miejscowości Nowaczene, jakoś tak, na Bułgarii, także kawałek tej Bułgarii też przejechałem. Jutro wstaję rano i mocno cisnę, żeby jakoś na ten e, rozładunek zdążyć. Nie zdążę na tą godzinę, co nie chcieli, no ale mam nadzieję, że zdążę przynajmniej w, jeszcze w godzinach ich pracy i przyjmą ten towar, także będzie walka z czasem, zresztą no jak zawsze. Niestety zawsze coś się skopie, zawsze coś się spóźnia. Nie z mojej winy oczywiście. No i cóż, i taka to walka z czasem, właśnie taka to robota. Wstawię wam może, bo nagrałem telefonem, jak wyglądają tutaj toalety. A no i czuję się już coraz lepiej, jeżeli chodzi o gardło i w ogóle już po chorobie troszeczkę mniej zostało śladów. Znaczy no jeszcze jakoś tam jest średnio, nie jest najlepiej, ale no pewnie nawet słychać, że jestem bardziej taki jakiś żwawy, żywy i w ogóle. Także to właśnie zasługa tego, że trochę te gardło też puściło, mogę mówić i no. Ale cóż, robić jedzonko, spać, bo jutro znowu ciężki dzień.
Jak się człowiek śpieszy, to nie może być inaczej. Na kolejnej granicy, na Kulacie, kolejka też duża. Jak na to Kulatę, to naprawdę duża. Nie mam pojęcia, czemu taka kolejka. No ale niestety. Tak to właśnie jest, jak człowiek się śpieszy i wszystko jest i tak już spóźniony i to się wszystko tak pierdzieli. Idzie chłop, nie wiem, czy będzie to widać, pewnie widać już go, który będzie zaraz wciskał jakieś perfumy i tak dalej. No tak tutaj jest. Chodzi po ludziach i wciska perfumy, okulary, noże, cokolwiek.
Na światłach skręć w prawo. Za kilometr skręć w prawo na droga gruntowa.
Przyjechałem tutaj i oczywiście problem, bo spóźniony, nie wiem, tam trzy godziny raptem spóźniony, no ja wiem, trzy godziny to jednak trzy godziny, no ale <clears throat> niestety. I oni nie rozładują, tam jakieś kombinowanie, bo już ładunek był wzięty, dzwonienie tam, żeby oni to jednak wzięli. Dzisiaj, a nie jutro, także niby mówili, że o czwartej, ale ja tam im nie ufam, bo już się nauczyłem, że ci Grecy to można chodzić i chodzić do tego biura, a oni co chcesz, to tam powiedzą, abyś się odwalił. No i nie lubię tego, naprawdę powiem wam, nie lubię tego, ten transport nie jest dla mnie jasny, można powiedzieć, że okej, można mieć ułożoną fajnie robotę i że tutaj może taka sytuacja i człowiek w emocjach i tak mówi, ale nie, no naprawdę tak sobie myślę takie, ale że po prostu, no wiadomo, też i rodzina, żona, dzieci i no dla mnie to, to jest, to jest trochę lipa. Te jeżdżenie takie i człowiek musi znaleźć jakieś swoje miejsce w życiu zawodowe. Jasne, ja robię jakieś inne rzeczy jeszcze, ale no tutaj jest ten pewny pieniądz, no i trzeba może ten pewny pieniądz gdzieś indziej znaleźć, mniejszy to mniejszy.
No bo niestety jakichś wielkich umiejętności to ja nie mam. Ale no średnio mi ta robota odpowiada i głupio tak narzekać. Wiadomo, przecież nie jest to jakaś tragedia, no ale po prostu niektórzy lubią, wkurzą się na coś tam, na kolejkę, na to tamto, ale później jadą i, i jednak wie, mówią, że to kochają. No ja chyba jednak tego nie kocham. I o ile jeszcze jeżdżąc na busie miałem coś takiego, że co jakiś czas y, chciałem się przejechać. <laughs> Znaczy przejechać, jak to głupio w ogóle zabrzmiało, ale chodzi o to, że jak nie jeździłem jakiś czas, trochę dłuższy, to nabierałem tej chęci do jazdy, a teraz widzę, że już na ciężarówce tego nie mam raczej. Na początku mnie ciągnęło, a poprawko zrobione, żeby jechać, jeszcze jak nie zrobione też bardzo, że już trasę by się pojechało. No ale później kilka tras i takie w sumie, nie wiem, czy to ten kierunek, ten, ta Grecja po prostu i przez tę Rumunię, Bułgarię te kolejki, tak mi to nie pasi i sobie zbrzydziłem tą jazdę, czy po prostu już człowiek stwierdził, no dobra, najeździłeś się w życiu i teraz to już, to już nie chce się jeździć. Jadę na załadunek. Nie wiem, czy to widać, ale troszeczkę tam tak ciasnawo to wygląda. Tam dalej, gdzie będę skręcał w prawo. Fake, fake, fake.
Γεια σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.
Tragiczny dzień zakończony. No i niezupełnie jeszcze muszę się trochę ogarnąć, zjeść i dopiero gdzieś tam położę, a jeszcze najpierw muszę odreagować, bo fatalny dzień, po prostu szkoda gadać, co tu na koniec się działo, jaką rampę miałem przerąbaną. Taką od boku się wjeżdżało na prawe lustro, a z przodu to w zasadzie może półtora metra zostawało, jak się pod tą rampę podjeżdżało, tak yy, przed szybą. Także była tragedia, jak dla mnie to w ogóle masakra. Taki podjazd, jeszcze tam ci Grecy chodzili, coś wymachiwali rękami. A później przerzucanie palet, no i w sensie chodzi o to, że to wszystko spoko, trudna rampa, okej. Palety wrzucić do paleciary, nie ma problemu, tylko to wszystko pod taką presją czasu było, że no masakra. Już w pewnym momencie tak mi nerwy puściły, że naprawdę, także teraz już ochłonąłem, jeszcze muszę w ogóle trochę odpocząć, ale no mega się wkurzyłem. Wkurzyłem, no po prostu taka bezradność już, że człowiek robi na maksa, biegam z tymi paletami do paleciary po prostu sprintem, a i tak oczywiście wszystko za wolno. Jestem już jakoś tak w połowie Bułgarii i teraz ta gorsza połowa z gorszą drogą.
Także e, to przelecieć i pewnie stanę w kolejce i tyle mojego, bo już ta kolejka jest większa, gdzie była wcześniej taka, żeby dało się przejechać, od tak. Tak teraz już to wraca do normy i kolejka będzie duża, a ja sobie akurat na czterdziestce piątce jem. Skończył mi się wczoraj czas i tutaj już musiałem stać, tam już niedaleko są wagi, e, więc teraz tylko wyjechać i tam podjechać, ale szok, bo całą noc praktycznie szło to, e, także no tutaj ciągle ciężarówki były obok mnie, teraz tylko jedna jedzie. E, a teraz budzę się nad całym ranem już i, i nie ma ciężarówek, nie? Że w sensie o, pojedyncza ciężarówka jedzie i obok nie, nie stoją, więc tak jakby no pewnie tam nie ma wcale żadnej jakiejś kolejki. No teraz dalej jadą jakieś, no to może jakaś tam jest i puścili na tych światłach, no ale jakoś to idzie ładnie, bo tutaj zawsze to jest zapchane. Także no jestem w szoku, co tutaj się dzieje na tej granicy, ale bardzo pozytywnie.